Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale w nowym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę kosmetyki, które polecam, które warto kupić w Sephorze. Jest teraz do czternastego kwietnia dwadzieścia procent rabatu. Wszelkie informacje oczywiście pod filmikiem Wam zostawię, a także kod rabatowy na te dwadzieścia procent.
Zacznę, kochani, od pokazania Wam baz pod makijaż, pod podkład. Ja od kiedy zaczęłam używać, nie wyobrażam sobie ich nie używać właśnie. Mam kilka ulubionych i te, które teraz możecie zobaczyć, używam najczęściej. A o wyborze decyduje efekt, jaki chcę uzyskać bazą oraz podkład, jaki zamierzam nałożyć w makijażu. Nowa baza matująca marki Too Faced z linii Peach. Jest to zapachowa mieszanka brzoskwini i śmietanki. Pachnie naprawdę przepięknie. Bardzo fajnie wygładza skórę i nadaje jej delikatny taki brzoskwiniowy odcień. Można ją też nosić solo lub pod podkład. Świetnie się u mnie sprawdza z bardzo lekkimi podkładami. Kolejna baza tej marki to także jedna z moich takich najbardziej ulubionych. Jest to baza, która przywraca cerze piękny wygląd. Działa jak energetyzujący dla skóry napój, utrzymując świetne nawilżenie. Zawiera wodę kokosową i składniki oparte na probiotykach. Baza marki Origins to także jedna z nowszych baz. Jest to baza, która błyskawicznie zmniejsza widoczność porów, a także przepięknie wyrównuje koloryt cery. Baza marki Smashbox jest to najlepiej nawilżająca baza pod podkład, jaką miałam kiedykolwiek okazję używać. Zawiera niacinamid i kwas hialuronowy, bardzo szybko się wchłania, momentalnie wygładza i widocznie poprawia kondycję cery. Ostatnia baza jest to także baza, którą bardzo lubię i zużyłam już kilka opakowań. Baza Marc Jacobs Beauty, cała kokosowa, bo zawiera aż pięć części orzecha kokosowego. Świetnie nawilża, wygładza i odżywia cerę i pachnie oczywiście kokosowo. I kolejna porcja kosmetyków, którą Wam bardzo serdecznie polecam, na które warto zwrócić uwagę podczas zakupów w perfumerii Sephora, to najlepszy rozświetlacz, jaki kiedykolwiek miałam okazję używać, marka Benefit. Ten rozświetlacz daje subtelne, nienachalne rozświetlenie, ma bardzo aksamitną formułę, która gładko rozprowadza się na cerze i daje przepiękny efekt. Instamarc marki Marc Jacobs Beauty to kolejny bardzo fajny produkt tej marki, który ja serdecznie polecam. Jest to puder modelująco-brązujący. Tutaj widzicie z numerem czterdzieści. Ja osobiście bardzo lubię ten kolor bronzera, bo ma taki chłodny, średni odcień brązu. Paleta do konturowania marki Kat Von D to produkt dobrze Wam znany z mojego kanału. Zawiera naturalne, ciepłe i zimne kolory. Produkty mają miękką formułę i genialną pigmentację.
Pozostając przy marce Kat Von D, polecam Wam serdecznie również puder wykończeniowy transparentny. Ma bardzo miałką konsystencję, nie wysusza, ładnie się utrzymuje przez cały dzień i swobodnie używam go na skórę pod oczami do gruntowania korektora pod oczy. Występuje w dwóch wersjach, w wersji pełnowymiarowej i w wersji podróżnej. Paleta, którą teraz widzicie, jest to paleta, która była ostatnio bardzo, bardzo popularna. Wiele dziewczyn się nią zachwycało i ja dołączam się do ich grona. Przepiękna paleta matowych cieni marki Too Faced. Jest to jedna z piękniejszych palet cieni w ciepłych tonacjach, jaką mam w swoich zbiorach. Aż dwanaście kolorów w bardzo intensywnej pigmentacji, od ciepłej brzoskwini, kremowego masła i głębokich brązów, a każdy niesamowicie pachnie brzoskwinią. Polecam serdecznie. Absolutnie genialne cienie do powiek marki Smashbox. Ostatnio totalnie skradają moje kosmetyczne serce i bardzo często ich używam. Aż czternaście różnych zestawień kolorystycznych, zarówno w neutralnych, jak i w bardziej wyraźnych, modnych ostatnio odcieniach. Świetna pigmentacja, pięknie się blendują, nie blakną w ciągu noszenia makijażu, zawierają podwójną ilość cienia bazowego, który ja nakładam na całą powiekę. Mają bardzo dobrą cenę wyjściową, bo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a z dzisiejszym kodem i rabatem dwudziestoprocentowym około siedemdziesiąt dziewięć złotych, także bardzo, bardzo polecam. I jeszcze coś dla oczu. Diorshow Maximizer marki Dior to produkt, który towarzyszy mi już od wielu lat i nie wyobrażam sobie go nie mieć. Przepięknie przedłuża rzęsy przy zastosowaniu na nim jakiejkolwiek maskary, a przede wszystkim zabezpiecza rzęsy przed szkodliwym działaniem składników zawartych w maskarach. A teraz pokażę Wam jeszcze kilka maskar, które ostatnio najczęściej i najchętniej używam. Maskara Marc Jacobs Beauty to jedna z moich ulubionych, pięknie wydłuża rzęsy, zagęszcza je i e, naturalnie wywija. E, ma głęboki odcień czerni, rzęsy są po niej elastyczne i miękkie. Maskara Clinique High Impact Maskara to jedna z pierwszych maskar, jakie kilka lat temu pokochałam i przez długi czas używałam. Z największą przyjemnością do niej wracam. Podkręca, zagęszcza, wydłuża rzęsy. Tutaj widzicie w wersji podróżnej w cenie regularnej trzydzieści dziewięć złotych. Kolejna maskara to tusz Bad Gal Bang marki Benefit. Ma bardzo fajną, smukłą, elastyczną szczoteczkę, która dociera nawet do najmniejszych rzęs. Pięknie rozdziela rzęsy, wywija je, brakuje mi w niej tylko lepszego zagęszczenia.
Korektor pod oczy to bardzo ważna rzecz, więc i o nich dwa słowa i dwa korektory. Korektor marki Make Up For Ever to bardzo lekki, ale ładnie kryjący korektor, daje średnie krycie, które można swobodnie budować bez obaw o efekt maski. Drugi korektor to też bardzo lekki korektor, który serdecznie polecam, marka Marc Jacobs Beauty. Poza tym, że daje bardzo fajne średnie krycie, to dodatkowo pięknie rozświetla skórę pod oczami. Pod filmikiem zostawię Wam oczywiście linki do publikacji na blogu. Kończąc temat kol-, kosmetyków kolorowych, jeszcze tylko kilka produktów do ust. E, błyszczyki marki Clinique, które powstały przy współpracy z Marimekko, to edycja limitowana. E, uwielbiam je za komfort noszenia i bardzo długotrwałe nawilżenie. E, marka Dior i najnowszy produkt do ust to absolutnie genialny lakier. E, lakiery mają piękne kolory, występują naprawdę w kilku cudownych odcieniach, e, świetną pigmentację i dają poczucie komfortu podczas noszenia. Nowe pomadki w płynie marki Estee Lauder, myślę, że to też będzie hit sprzedażowy, jeżeli chodzi o tę markę. E, bardzo komfortowo się noszą, e, ładnie wygładzają usta i w zależności od wykończenia dają różny efekt. Pomadka Kat Von D w płynie to niezwykle trwała pomadka, która nie przesusza ust, nie zbiera się w załamaniach i nie migruje poza ich kontur. E, bardzo podobne w wykończeniu są pomadki Sephora. E, są to pomadki, które też w większości mają matowe wykończenie. E, ja je bardzo chętnie i często używam. Nowa pomadka marki Yves Saint Laurent to pomadka, która zachwyca mnie od początku do końca. Ma idealną formułę, ma piękne satynowe wykończenie, cudownie wygląda na ustach i nie podkreśla zmarszczek. Kosmetyki do pielęgnacji cery, na które polecam zwrócić uwagę przy zakupach z rabatem w Sephorze, to przede wszystkim marka Clinique i jej najnowszy krem nawilżający do twarzy w formie żelu, który bardzo szybko się wchłania, zapewnia naprawdę porządną dawkę nawilżenia i to nawilżenie utrzymuje się naprawdę bardzo, bardzo długo. Występuje on w dwóch wersjach w fajnej cenie, bo trzydzieści mililitrów to siedemdziesiąt pięć złotych, a pięćdziesiąt mililitrów to sto dziewiętnaście złotych i to są ceny regularne. Kolejny krem nawilżający w formie żelu to krem nowej marki, która jest w Sephorze od niedawna, marka Belif. Krem intensywnie nawilża, idealnie wtapia się w skórę, zmniejsza bardzo fajnie widoczność porów i sprawia, że cera staje się naprawdę bardzo gładka. Jednak myślę, że jest to lepsza opcja mimo wszystko dla cer normalnych i mieszanych, gdyż cery suche mogą czuć niedosyt.
Pięciominutowe płatki hydrożelowe pod oczy to moje ostatnie odkrycie i nie mogę przestać się nimi zachwycać, naprawdę. Absolutne must have i jeszcze dziś zamówię kolejne opakowanie. sześćdziesiąt sztuk, czyli trzydzieści par za sto czterdzieści dziewięć złotych w cenie regularnej. E, maksymalnie redukują oznaki zmęczenia, obrzęki i wygładzają zmarszczki. Absolutnie polecam Wam je wypróbować. Maseczki to dla mnie temat rzeka, więc też nie chcę tutaj Was zatrzymywać przy każdej, bo i tak nie pokazuję tutaj wszystkich masek, jakie lubię i e, które używam, bo mogłabym kilka godzin opowiadać o nich. E, zajrzyjcie koniecznie do zakładki maseczki w sklepie online marki Sephora i jestem pewna, że na pewno coś wybierzecie. I na koniec zostawiłam dwa produkty do włosów. Jedna z fajniejszych odżywek do włosów marki Bumble and Bumble, e, która powstała na bazie sześciu bardzo lekkich olejów. E, uwielbiam za wszystko, za zapach, właściwości nawilżające i wygładzające działanie. Color Gloss to kolejny produkt marki Bumble and Bumble. Jest to gorąca nowość tej marki. Myślę, że będzie to dla niejednej z nas ratunek między jednym a drugim farbowaniem włosów. Ja już kilkakrotnie y, używałam tego produktu i jestem nim zachwycona. Myślę, że na moim kanale będzie jeszcze o nim głośno. W zestawie do Color Glossu dołączone są rękawiczki i nakładamy produkt na włosy suche na całą długość. Ja, kochani, w opisie zostawię Wam dokładny instruktaż, jak należy nakładać ten produkt, bo już miałam bardzo wiele pytań o niego, bo wiem, że nie ma takich informacji zawartych na stronie Sephora, także pod tym filmikiem będzie szczegółowy instruktaż obsługi tego produktu. Kochani, pod filmikiem zostawiam Wam kod rabatowy do Sephora Online i wszystkie linki do produktów z tego filmiku. Ściskam Was najcieplej, niech się dzieje najlepiej, do zobaczenia wkrótce, buziaki, pa pa!